Jak wspomniał pan prezes, zarząd jest całością, bo jedna jest telewizja publiczna w Polsce. To, co realizuje telewizja publiczna w Polsce, jest misją. Tę misję możemy definiować w najrozmaitsze sposoby. Ogólnie, nawiązując może do tekstu Leszka Kołakowskiego filozofii, powiedzmy zakresowo i funkcjonalnie. Jeżeli będziemy szukać zakresowej definicji misji, będziemy mówić o tych emocjach i tych treściach, które budują wspólnotę Polaków. Wtedy zarówno edukacja, zarówno dokument, ale też sport będą należeć do misji Telewizji Polskiej, bo to one budują wspólnotę Polaków. Ale możemy też powiedzieć funkcjonalnie. Misją jest to, czego nie zrobią stacje komercyjne. Rok temu powstała antena TVP Dokument, na którą widzowie i dokumentaliści czekali wiele lat. I przez wiele zarządów były podejmowane próby stworzenia tego kanału. Udało się to nam. Oczywiście na rynku istnieją kanały dokumentalne, komercyjne. Ten tworzony przez telewizję publiczną jest jednak szczególny. I jestem z niego bardzo dumny, bo udało się stworzyć kanał bez kompromisów. Jest to kanał, na którym nie znajdziemy idących pod publiczkę niedrogich, komercyjnych doku. Dobry, ambitny dokument. W ciągu dnia, kiedy telewizja jest raczej medium towarzyszącym, kiedy mamy swoje zajęcia i lubimy, żeby coś dobrego, atrakcyjnego było w tle, dokument przyrodniczy, dobry dokument obyczajowy. Wieczorem klasyka światowego i polskiego dokumentu, oscarowe dokumenty, current affairs, dokumenty reagujące na to, co się dzieje na świecie. Antena TVP Kultura, kochana antena, która w tym roku ma szczególne zadanie przed sobą. Konkurs chopinowski, który jest wyjątkowym wydarzeniem. On dociera nie tylko do tych, którzy na co dzień chcą obcować z muzyką klasyczną. On wypełnia tę funkcję budowania wspólnoty Polaków. To kultura w tym roku opiekuje się konkursem chopinowskim. Oczywiście koncert otwarcia oraz koncert finalistów będą także na TVP1, ale codzienne zmagania, komentarze do tych zmagań znajdą się w TVP Kultura. Więcej w kulturze będzie także seriali dokumentalnych. Właśnie proponujemy teraz formę dokumentalną jako sposób opowiadania o kulturze i najbliższym nam świecie. I wreszcie klasyka światowego kina, to co wielu z Państwa bardzo, bardzo ceni, kiedy spotykają ludzie i mówią: oglądam kulturę, tam są najlepsze filmy w telewizji. Tak, to prawda.
TVP Historia. Antena, która rok do roku odnotowała 50% wzrost oglądalności. Dzięki takim programom jak Giganci Historii, czyli próbie odtworzenia formuły teleturnieju wiedzowego bez kompromisów. Tam nie wystarczy wiedzieć, w którym roku odbyła się bitwa pod Grunwaldem, trzeba znać szczegółowo jej przebieg. I są tacy śmiałkowie. I to, co bardzo cieszy, jest bardzo duża grupa widzów, która chce razem z tymi śmiałkami przejść przez najważniejsze wydarzenia historii Polski. I bardzo się cieszę z cyklu Łukasza Modelskiego, także obecnego tutaj na sali, gdzie pokazujemy, że o historii można opowiadać na najróżniejsze sposoby. Nie zawsze to musi być historia polityczna, nie zawsze to musi być historia militarna, że nasza tożsamość, nasze dziedzictwo to także kuchnia. I razem z Łukaszem Modelskim przeszliśmy przez kuchnię jagiellońską, przez kuchnię Żydów polskich, przez kuchnię II Rzeczpospolitej. W głowie są dziesiątki kolejnych pomysłów na kolejne kuchnie, które odsłaniają nam naszą historię i naszą tożsamość. I kanał TVP HD, który dołączył niedawno do kanałów Centrum Kultury i Historii i jest na niego pomysł. Pomysł na to, żeby opowiadać tak, właśnie kulturę i nasze dziedzictwo poprzez codzienność. TVP HD to jest także kanał na pokazywanie rekonstrukcji. Telewizja Polska realizuje niezwykle ważną misję przypominania, odtwarzania, wydobywania na nowo klasyki polskiej kinematografii. Nagle okazuje się, że znane nam bardzo dobrze seriale jak Lalka czy Chłopi na nowo pokazane dzięki temu, że no, dzięki Bogu zarejestrowano je na taśmie filmowej, nie na taśmie magnetycznej, że teraz możemy je zeskanować bardzo dokładnie, uzyskać bardzo dobrą rozdzielczość, a następnie odtworzyć każdy najdrobniejszy element, że te seriale zyskały jakby swoje drugie życie, drugą młodość. Zaprosiliśmy też na naszą konferencję, mimo że dotyczy ona grupy kanałów, także tych twórców naszych produkcji filmowych, które wykraczają, tu wracam do tej funkcjonalnej definicji, poza to, co jest taką wartością rynkową polskiego kina. Cieszę się, że na 13 grudnia powstanie ekranizacja raportu ze stanu wojennego Marka Nowakowskiego. Cieszę się z cyklu opowiadającego o roli Polaków i o ratowaniu przez Polaków Żydów w trakcie zagłady. Cieszę się, że powstają filmy takie jak Sonata, które mam nadzieję w Gdyni zdobędzie laury. Tych pozycji jest bardzo dużo. Wszystkie one są dzięki telewizji publicznej i dzięki Państwu, widzom telewizji publicznej, którzy z nami jesteście i wiecie, na czym polega misja. I nie chcemy świata, w którym nie ma TVP Kultura, TVP Historia, TVP Dokument. Nie chcemy takiego świata i obiecuję, że takiego świata nie będzie.